O cholera, jaka śnieżyca. <laughs> Minus 23 stopnie. Śnieżyca, że nic nie widać. W końcu jestem. Agregat działa. Jezus. Minus 5 stopni w domu. Rozpalaj mnie to. Rozpalaj mnie to, czekaj. Rozpal gałązki, zapałki. Dobra. Uff. Dotarłem na miejsce. Dotarłem na miejsce, ale pogoda niezła. Zobaczcie na to. Bardzo silny wiatr i temperatura to... Zobaczcie, kurde, jak tymi drzewami giba. Fuck. No ładnie. Dobra. Umyjemy się. Ładnie to wygląda, co? Te drzewa to... W trakcie powrotu mnie taka śnieżyca złapała. Jeszcze napierdala. No, chyba muszę ogarnąć kasety jakieś, bo już od wielu miesięcy żadne stacje nie nadają. Serwer ma jakby rok czasu. Na serwerze minęło rok czasu już jakby. No. Muszę kasetę ogarnąć. Z jakimiś filmami czy coś. Dobra, zgasimy. I idę do Liska. Agregacik też zgasimy na razie. Dobra.
Bardzo silny wiatr. Lisek jeszcze nie wróciła. Fuck, ale napierdala ostro. Czekaj, czekaj. Nie no, pali się, pali się, okej. A patrz, już tu odejdę. Zimno jest powoli. Bo drzwi przed chwilą otwierałem do tego.